Kiedy i jak wycinać kwiatostany lilaka pospolitego i czy w ogóle trzeba? No, w ogóle to nie trzeba. To, że lilak marnuje energię na zawiązywanie nasion, to może i marnuje, ale bardzo mu to w kwitnieniu nie przeszkadza. Przyjrzyjcie się różnym takim lilakom, które są niepielęgnowane, gdzieś tam rosną w starych ogrodach, nikt ich nie wycina i one kwitną nadzwyczaj dobrze. Więc lilak sobie radzi i z nasionami, i z kwitnieniem w kolejnym roku, więc to jest jakaś kolejna bzdura powtarzana przez wszystkich, co moim zdaniem nie ma żadnego potwierdzenia w praktyce. Ja mam takie lilaki w jednym miejscu, do których nawet nie sięgam, ich nie wycinam, jest ok. Wycinam w takich miejscach, gdzie mnie to po prostu razi i moim zdaniem ostatnim terminem wycinania lilaków to nie jest moment, kiedy one zawiązują nasiona, ale to jest właśnie taki moment, kiedy te kwiatostany wyglądają już nieładnie. Ja zawsze mam taką prostą poradę. Jeżeli nie dalibyście zdjęcia takiej rośliny na Instagrama, bądź nie chcielibyście się nim pochwalić wśród znajomych, to znaczy, że to już jest ten moment, żeby lilaka wyciąć, znaczy kwiatostany wyciąć. Wycinamy je, o, tutaj tuż pod kwiatostanem. O, zostawiamy dosłownie, dosłownie malutki fragment pędu, potem to jeszcze można wyrównać. I w zasadzie to jest wszystko, więc nie trzeba się przejmować lilakami, one sobie zawsze poradzą. Mnie rażą takie kwiatostany, więc ja je wycinam, wrzucam je na kompost, ale jeżeli kogoś to nie razi, mu to nie przeszkadza, to naprawdę można sobie dać spokój i nie zawracać sobie głowy tym. Na pewno nie wolno tego robić później, bo lilaki cięte później bardzo słabo reagują, mogą w następnym roku dużo słabiej kwitnąć, więc z tego wynika to słabsze kwitnienie. Nie z tego, że nie wycięliście kwiatostany, ale z tego, że wycięliście je za późno, za nisko. Roślina tego bardzo nie lubi. Jeżeli chcecie przyciąć lilaka, coś skrócić, coś poprawić, wyciąć gałęzie, to jest ostatni moment tak naprawdę, czyli taka faza kwitnienia. Potem ja już bym lilaków nie ruszała.